Okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo błogosławieństwa Bożego, łask płynących z nieba dla wszystkich ludzi, którzy opiekują się osobami z niepełnosprawnością, ale przede wszystkim dla osób z niepełnosprawnością, aby te święta natchnęły im, ich takim duchem spokoju, duchem łaski, bycia potrzebnym drugiemu człowiekowi, bo pamiętajmy, że niepełnosprawność w niczym nas nie ogranicza. Chciałbym złożyć też serdeczne życzenia. Niech wesoła nowina płynie też do opiekunów, terapeutów, do domów pomocy społecznej, gdzie niejednokrotnie już nie ma kto odwiedzić, aby za pośrednictwem mojego kanału osoba z niepełnosprawnością znalazła sens istnienia w te święta. Hej, kolenda, kolenda.